Siemanko widzowie, to jest ogólnie ta gra, no z Pixel, ten podróba tego co w, w co gra. To co, gramy w nią, patrzcie. Mm, było na tamtym odcinku mówione, że będzie. I bum. Nie ma. Tylko continue, continue. I w rękę. Dobra, dawaj. Odpadnij ręka. Nie odpadła. U, ale tu mu mocny damage zadaliśmy. Continue. I poleciałem. Ja. No. Bo i to co innego. Patrz, to mu nadal tam. No i taki damage. Taki damage. Taki damage. To co innego, taki damage, no tutaj już się ma rozumieć. No. O, spada. Jeszcze? O, Boże. Co? Ha. Dobra, fajne. Fajna gra ogólnie. Nie teraz. Nie będzie. O Boże. Pu, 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 pu. O mój Boże. Ha. Y. A, ba, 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 ba. Widzieliście go? Tu wolność. Dobra, lecimy. U, od niego trzeba uciekać.
Czy pani właśnie zaatakowała moją wioskę?
No co nie? Zapomniałem ściszyć. Sorry widzowie. Pom pomijamy, pomijamy szybko. Continue. Du, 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 dum, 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 du, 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 du. Pomiń. X i trzynaście sekund. A nie, pięć, ha. Dobra, i pyk. Dobrze jest. Lecimy. Pun, du, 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 pun, do, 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 pu, pu, du, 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 du. U. H. H.
No i co? Dziadyga z niego. Nie. Mm, mm, Ajajaj. No to jest nie fair, bo tutaj kolce wyrastają, a my nie mamy gdzie go trafić. No. Ej. Wow. I pum, pum, pum. Uuu, słabiak z ciebie. Ps. Ty, w ogóle możemy upgrade'ować. Na razie nie. Mm. No. W nóżkę. Ha. Ej, dynia, słab, słabiak z ciebie, wiesz? No nie, ej, to jest oryginał jakiś chyba. To jest oryginał, ale nie chcę go. Aha, co to jest? Turbo. Nie, nie chcemy tego instalować, no nie. Nie, nie chcemy. I teraz jedziemy w giga dynię. U. Ona chyba nic nie poczuła. O nie! Przez nią się miasto pali. To my ratujemy miasto. Pyk, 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 pyk. Pyk. Max. Tum, tu. Tu, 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 tu. Um. Pum, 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 pum. Pu, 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 pu. Pue, ue, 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 ue. Hmm, całkiem nieźle. To widać. Ała. Ała. Oczywiście moje auto. Ała. Okej. No, dobra. O, trzysta osiemnaście hajsiwo mamy. A i to jakie tu będę miał wszystko na maksa zagradowane, to, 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 to będzie słabe. No nie? A, jakaś głupia reklama. O Boże. No i co? Co oni tu robią, nie wiem. No wow, przejm- przejęli królestwo. Ha. Ha. Ha, ha, ha. Ha. Ha, ha.
No się, manko, musiałem wyjść. O, już możemy. Dobra, łoboś. O Boże, sorki, że było wyciszone, ale pizza mi przyjechała. O, widzowie, patrzcie i wszystko rozwalone. U pięćset. Ej, no i na co ja mam zbierać te coinsy? O, o, coś strasz... coś głupiego. A nie! Jest level up! No. I to to co innego. Pyk, pyk, pyk. Oki. Bo jeśli takie coś... O nie! Eee, u. Nara. Oki, całkiem ty. Ha. Continue. Oki. Puuu. Ha. Nie macie. Hmm, widzowie, spróbujmy nogi jej rozwalić. A to co to? No, nie mają smaka kresu, no to wiadomo, że pokonają. Dobra, już. Sorki, że mnie tak długo nie było, ale musiałam tacie podać portfel. Uuu. No to żeś mnie powaliła. I walniemy. Dobra, nie chcę jej widzieć. To jest koszmar największy, no nie? Uuu. Dużo jej życia zabraliśmy. Oki i... No gdzie ja wyleciałem tym samochodem? Lecimy. Mm. No nie! Okej. Trochę, przynajmniej trochę chociaż coś rozwaliłem jej. Ale to jest mega trudny zawodnik. Mm, du, du, du. No. Nie wierzę. A, u.
E, mi tylko tyle H P zabraliśmy. Pu, pu. U. Mega dużo. Dobra. No nie chce mi się patrzeć. Ej, ładny. Ładna. Ładny fonik. Dobra, ale my pomijamy. Krew. Krew. Teraz się... Dobra, a no tak, pomijam. Okej. No i pomijamy. Jest. Okay. No co się sta... Co się z tym dzieje? Pyk. O, i teraz to co innego, widzowie. Uuu. Ej, nie, no teraz, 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 widzowie, to jest coś. No nie. Ha, ani mnie, ani trochę mnie nie walnęłaś. O, kino, patrz ta. No. I teraz to ja ją rozwalę w pięć sekund. I buch. Uhuhu. No i co? No i co? No nie chcę. Okej, dobra, bo ja tą grę uwielbiałem, kiedy w niej byłem największym prosem. Instalujemy ją na, na, na kolejny odcinek. Okej. Pum, to, to, tu, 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 tu. Dobra. No i teraz to my lecimy. Ona ma gdzieś dziurę, ale mi się nie chce mówić gdzie. Okej, lecimy. O Boże. Okej, to jest shop. W ogóle nie wiedziałem, że to jest shop. Nie, bo to jest... Muszę wyłączyć. Nie. Dobra, widzowie, kończymy odcinek. Nara.